Witajcie, witam was bardzo serdecznie w kolejnym odcinku, kolejnym podsumowaniu kolejnego roku istnienia kanału Galzag Gaming na YouTubie. No i zacząłem tak zupełnie inaczej niż zwykle, bo ja od, od, właściwie od początku witam się dokładnie tak samo z wami. No ale postanowiłem to zrobić, bo ten rok był rzeczywiście, myślę, że nietypowy i no przypuszczam, że większość z was jak widzi, że tam trzecia rocznica kanału, o, okej, no za rok będzie czwarta, za dwa lata będzie piąta, później szósta, siódma i tak dalej, i tak dalej. Nic wielkiego, ale no z mojej perspektywy sytuacja wygląda nieco inaczej i to nawet nie chodzi o to, że w tamtym bodajże roku, dwa tysiące dziewiętnastym, nie? Moja pierwsza książka się ukazała, czekajcie, aż sprawdzę. Aż muszę sprawdzić, bo autentycznie nie pamiętam, jaką ja mam, czy ja mam dwa tysiące dwudziesty czy dwa tysiące dziewiętnasty tutaj? dziewiętnaście, no tak, czyli w tamtym roku ukazała się. W tym roku tymczasem napisałem kolejną oczywiście, która także się uka- ukaże już wkrótce. No więc dla mnie to był w jakimś sensie rok przełomowy. Ale to nawet nie, nie tylko o to chodzi, bo jakby również w, w tym trzecim roku istnienia kanału bardzo nam się rozbudowała społeczność na Discordzie i to jest zasługa no jakby niczego innego, tylko właśnie Blood Bowla, który pojawił się na kanale, no właśnie, dobre pytanie, zaraz sprawdzę, kiedy pojawił się e, pierwszy odcinek z Blood Bowla. No kliknijmy sobie Blood Bowl dwa, poradnik, ten mój poradnik do Blood Bowla pojawił się jedenaście miesięcy temu dokładnie, no czyli tak, niecały rok temu, czyli no trzeba jakby z całą pewnością stwierdzić, że to właśnie ten trzeci rok to była premiera Blood Bowla na kanale i to rzeczywiście no Discorda rozruszało niesamowicie. Mm, oczywiście plus jakby plus War Selection, które zresztą także pojawiło się w tym trzecim roku istnienia kanału, czyli no przełom dwa tysiące dziewiętnastego dwa tysiące dwudziestego roku. Mm, więc no naprawdę, no jakby to nie jest jakby stwierdzenie na, wyrost, na, na wyrost, że, że, że ten rok był w jakimś sensie wyjątkowy, bo rzeczywiście był wyjątkowy. Bardzo się sytuacja pozmieniała, przede wszystkim właśnie jeżeli chodzi o Discorda, bo tam nam się naprawdę świetna społeczność jakby stworzyła, no i także właśnie jeżeli chodzi mm, o, o książkę i o wiele innych rzeczy. I no właśnie bardzo często jakby pojawiają się komentarze, znaczy teraz nie, teraz nie, właściwie to już troszkę jakby ta tendencja się zmniejszyła, ale jeszcze swego czasu się pojawiały właśnie tego rodzaju komentarze, że a szkoda, że ten twój kanał tak teraz przymiera, no kiedyś za areny to było tyle wyświetleń w ogóle, tyle ludzi i tak dalej, i tak dalej. No moim zdaniem jest jednak zupełnie odwrotnie. Ta sytuacja, która jest obecnie, zdecydowanie bardziej podoba mi się od tej sytuacji, jaka była za czasów areny. No jednak na Discordzie jest większy porządek, trzeba przyznać. Za czasów areny oczywiście było więcej ludzi, ale był dosyć duży bałagan, trzeba to było wszystko ogarniać, tych ludzi tak jakby się zwaliło nagle na Discorda strasznie dużo, nie? I tam tłumy były, nie, nie było tego jak kontrolować, jeszcze nie miałem nikogo jak takiego zaufanego, teraz naprawdę taka fajna ekipa nam się stworzyła, więc no sytuacja wyglądała zasadniczo inaczej.
No, no i jakby inna sprawa, że tam się ludzie raczej za bardzo nie angażowali w rozwój Discorda, rozwój kanału, a teraz, no tutaj chyba nie trzeba zbyt wiele opowiadać, jak to wygląda. Wszyscy, którzy są na Discordzie, to doskonale widzą, że kto tam się angażuje, że ja tam, ja tam mało działam, tam streamy lecą bez przerwy, ekipa Redziol, Darek, no kto tam, Bohateiro też streamuje chyba z Blood Bowla, no z Blood Bowla praktycznie wszyscy streamują, jak tylko jest Carlos, Victor, no wszyscy po kolei tam streamują, jak jest tylko okazja. Zresztą z War Selection też Native, Tropiciel coś tam streamują, Polski z polskim samurajem w Apexa tam graliśmy też i z Tropicielem, i z Redziolem, no naprawdę, kurczę, ekipa naprawdę, że już nie wspomnę o drużynie od Battlefielda, gdzie tam mocny z Victor Invisible Knightem przede wszystkim kręcą całym interesem. No naprawdę, kurczę, jest bardzo, bardzo fajnie, bardzo fajnie to wygląda i, i tak jakby o to mi chodziło, o to mi chodziło z tym Discordem, żeby właśnie stworzyć taką jakby, no żeby ludzie sami tam jakby ze, ze sobą chcieli wspólnie grać, że, żebym ja nie musiał tam wszystkiego organizować, tylko żeby się ludzie sami organizowali. I tak właśnie jest, tak, to jest takie miejsce jakby spotkań dla was stworzone. No i tyle, ja tam się mało co tak naprawdę niekiedy angażuję, no czasami bardziej, czasami mniej. W każdym razie no, jestem bardzo wdzięczny wam oczywiście wszystkim, że się tak chętnie angażujecie, no i mam nadzieję, że wam się to też podoba i wyciągacie z tego jakieś korzyści, no bo o to mi, o to mi chodzi jednak, jakby nie patrzeć. No także, tak jak mówię, no to, to się tak z pozoru wydaje, że tam za areny to było lepiej. Zawsze tak, tak się mówi, że kiedyś to było lepiej, no jest to takie dosyć typowe i to nie myślę, myślę, że nie tylko jakby w Polsce, że to jest dosyć typowe dla każdej społeczności, gdzie, gdziekolwiek byśmy nie byli. Ale no już, żeby się tak za bardzo nie rozwodzić, no to, to tak jak mówię, po prostu podsumowując już ten wątek, rzeczywiście wydaje mi się, że jest w tej kwestii naprawdę bardzo fajnie. Co, co dalej? Co tutaj się jeszcze takiego ciekawego zmieniło? No mianowicie to, a to właściwie na dniach się zmieniło, bo dodałem nie tak dawno opcję wspierania na YouTubie i też jestem z tego faktu bardzo zadowolony. Już pierwszego dnia tam pięciu, czy pierwszego, drugiego dnia, tak, tak mniej więcej, w okolicy już pięciu wspierających się pojawiło. No i mnie to przede wszystkim jakby cieszy, o czym też wspominałem, że rzeczywiście jak wesprzecie mnie przez YouTube'a, ja już z opisów powoli usuwam Patronite'a, powiem szczerze, i możliwe, że usunę także donaty, chociaż nad tym się jeszcze zastanawiam, bo to jest jednak też taka całkiem fajna opcja, ale tam mam na razie zamieszanie troszeczkę z tym, z, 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 właśnie z tą firmą Tip and Donation, no ale to może się jakoś niedługo ogarnie, jeżeli się nie ogarnie, to na pewno dam wam znać. Ale właśnie to mi się podoba w tym wspieraniu, że jednak jak ktoś wesprze i się pojawi później na czacie, albo pisze komentarze, albo się właśnie pojawi na, na czacie na streamie, to automatycznie ma ikonkę, widać, że on jest wspierającym i tak dalej, i tak dalej. Jeżeli ktoś mnie wspierał przez Patronite'a, czy nawet donatami, no to tego widać jednak tak jakby wszem i wobec nie było. No i to nie do końca mnie jakby cieszyło, bo jednak wolałbym, żeby ci ludzie, którzy kanał wspierają, byli jakoś tam w jakiś szczególny sposób wyróżnieni. No i jakby mam nadzieję, że to w pewnym sensie tą sprawę naprawiło. Muszę jeszcze tylko popracować nad tym, żeby właśnie wrzucać materiały z wyprzedzeniem i żeby ludzie, którzy wspierają, dostawali te materiały wcześniej, bo, bo, bo już, no bo, bo trzeba to zrobić, no ale ja myślę, że to też uda mi się jakoś tam mm, ogarnąć.
Dobra, co dalej? Co dalej? Dalej, kolejna sprawa, o której też jeszcze mało kto wie, o której nie wspominałem. Stworzyłem <laughs> kolejny kanał na YouTubie. Ja wiem, spokojnie, nie wyłączajcie się, wiem, że ja tych kanałów troszkę już natworzyłem, bo był Corvus, który zresztą cały czas jest, kanał historyczny, na który mało co wrzucam. Był ten Corvus Film Factory, który to był taki eksperyment bardziej, ale ostatecznie no po prostu jak wrzucam filmy montowane, to nie chce mi się na niego przełączać i ostatecznie i tak wszystko idzie na Galzag Gaming, więc to też ostatecznie zakończyło się porażką. Ale stworzyłem trzeci kanał, Corvus Legio, i to jest kanał właśnie dla widzów, którzy są aktywni na Discordzie i ogólnie na kanale. To zobaczymy, czy to wypali, czy to nie wypali. No, ja jakby się kompletnie w to nie angażuję. Stworzyłem taki kanał, będę go reklamował pod filmami, bo tam, no chociażby teraz lecą Mistrzostwa Polski w Warhammera. Ja wrzucam na, tak naprawdę na Galzag Gaming powtórki tylko i wyłącznie z z no, moich meczy, bo na razie nie ma za bardzo czasu, żeby cokolwiek więcej robić, a tymczasem Orkowy Wódz właśnie na kanale Corvus Legio, do którego link znajdziecie albo w opisie, albo w tym w komentarzu pod filmem. On tam oczywiście już wrzuca bitwę za bitwą, dosłownie, bo już chyba ze dwie czy trzy wskoczyły. No, no i, i trochę tego jest, trochę tych powtórek jest, więc jeżeli chcecie więcej po prostu Warhammera, no to proszę bardzo. Mam nadzieję, że niedługo też B F się zacznie tam pojawiać, bo też chłopaki coś myślą właśnie o nagrywaniu tego B F-a. No jeżeli ktokolwiek będzie miał ochotę, jakby, no nie zupełnie ktokolwiek, to, to jakby tam pasów nie rozdaję każdemu po kolei, bo to konto szybko by zostało jakby no przejęte przez jakiegoś nieuczciwego człowieka, tylko ludziom zaufanym to wysyłam. I jeżeli ktoś po prostu ma ochotę, bo to nie jest żaden przymus, to po prostu sobie może na ten kanał coś wrzucać. Ja go będę, tak jak mówię, promował, żeby, no żeby też, bo wiecie, jak się zakłada nowy kanał, myślę, że jest trochę osób, które sobie chcą założyć kanał, ale no to wiecie, no jest dziesięć osób i, i ciężko to bardzo wypromować, więc ja mam nadzieję po prostu, że tak wspólnie, jeżeli zbierzemy całe Corvus Legio, to będzie to dało radę jakoś tam wypromować. No zanim tam dojdzie do tysiąca subów i zanim z tego będą jakieś zarobki, to, to w ogóle nie ma o czym mówić chyba, ale jakby były, to też by było całkiem fajnie, bo jak coś byśmy tam ustalili i e, jakieś, może jakieś wydarzenia, jakieś turnieje sponsorowane by się robiło, czy po prostu nie wiem, cokolwiek, no coś byśmy tam wymyślili na pewno. E, także no, na razie w tej chwili tak to wygląda. Kanał powolutku się myślę, że będzie rozwijał, choć zobaczymy, no tak jak mówię, no, dla mnie to jest, to jest jakby dla was kanał, ja go spokojnie mogę, spokojnie mogę na stałe oddać komuś, bo, bo na tym mi jakoś mocno nie zależy, ale chciałbym jednak, żeby ta społeczność też e, mogła swoją twórczość gdzieś tam wrzucać, gdzie to jakby ma szansę jakby dotrzeć do większego grona odbiorców. Mm, także jeżeli chcecie popatrzeć, to zachęcam, żebyście sobie na to Corvus Legio zerknęli. Co dalej? Coś jeszcze miałem na myśli.
Dobra, już wiem, przypomniałem sobie. Kolejna kwestia. Jeżeli chodzi o zmiany właśnie w, podczas no, trwania trzeciego roku istnienia kanału, no to właśnie, jak wiecie, przeprowadzałem się nie tak dawno i sytuacja była taka, że tak naprawdę nie wiedziałem, jak będzie z internetem i no ostatecznie no, mam ten internet gorszy sporo, ale jest znacznie lepiej niż myślałem, więc szczerze powiedziawszy, no sytuacja się tak rozwinęła, że, że no nie jest najgorzej. Jakby jest problem w niektórych sytuacjach. Na przykład mam trochę problem z Hunt Showdown ostatnio, choć przyznam, że też mi się za bardzo w Hunt Showdown nie chce grać, więc jego odpuściłem tak także jakby z własnej woli, ale no również tutaj ten internet e, no zaważył. E, Crytek najlepszych serwerów nie ma e, i myślę, że to też jest dosyć istotne, bo mm, o ile no B F jest też F P S-em znacznie szybszym niż Hunt, no i tam zasadniczo mogę grać nawet na moim internecie bez jakichś większych problemów. Przypuszczam, że na lepszym necie grałoby się trochę lepiej, ale to jednak nie jest chyba aż tak strasznie odczuwalne. O tyle w przypadku Hunta no sytuacja wygląda zdecydowanie inaczej. Tamte serwery no, wyrabiają tak sobie, by tak średnio bym powiedział. No i o ile na moim starym internecie miałem tam dwadzieścia trzydzieści pingu i zazwyczaj mnie nie wywalało, nic się złego tam nie działo i tak dalej. O tyle teraz na tym moim nowym internecie mam tego pingu sześćdziesiąt sto. Więc no, różnica jest drastyczna, bo to jest trzykrotnie, praktycznie dwukrotnie, trzykrotnie większy ping i gra się z tym rzeczywiście bardzo ciężko. Ale no tak jak mówię, to z jednej strony jest wina internetu na pewno, bo to L T E, to, to tam jakie jest, każdy widzi. Już nie, <laughs> nie jeden z was pewnie ma z tym do, jakby doświadczenia, więc wiecie, jak to wygląda. Ale no jednak serwery to jest jakby inna sprawa, bo tak jak mówię, w Battlefielda, w Squadronsy nawet jak gram, to są też od E A serwery. Na Originie gram w te Squadronsy i to w sumie jakoś tam działa. W Battlefield też na, Origi-, na Originie i to też jakoś tam działa, mimo właśnie tego mojego słabszego internetu. No a z Huntem z kolei wcale tak wesoło za bardzo nie jest. W Escape from Tarkov też grywam i tam, tam te serwery też do najlepszych nie należą. Tam też często się zdarzają jakieś takie naprawdę ciężkie <laughs> sytuacje, jeżeli chodzi o połączenie. I rzeczywiście zdarzają się takie serwery, gdzie przez utratę pakietów wywala mnie co chwila z gry, nie? Ale to się zdarza, nie? Tam generalnie można, na większości jakby serwerów można spokojnie grać i większych tam lagów nie ma. Freezy się zdarzają, ale freezy się zdarzają nawet jak obejrzycie, obejrzycie tam w Tarkowie e, takich jakichś, no, no, duże kanały naprawdę na YouTubie, to tam też te freezy z tymi freezami mają e, problemy. Mm, więc no, jeżeli o to chodzi, to też jakby nie miałem pewności tak naprawdę, jak to do końca będzie wyglądało, ile będą mi się filmy wrzucały. Na początku był spory problem, powiem szczerze, bo po dwie, trzy, cztery godziny mi się wrzucał taki półgodzinny film, no ale odkryłem, że jak sobie troszeczkę modem przesunę i postawię na monitorze, no to już wtedy wrzuca się w pół godziny, <laughs> więc no takie, taka sytuacja. Także ostatecznie udało się to wszystko jakoś obejść, no i, i w, w zasadzie no i idzie z tym internetem streamować, chyba nikt nie narzekał na to, że, że tam jakieś są lagi na streamie czy coś w tym stylu. Więc no właśnie, jeżeli chodzi o te streamy, jeżeli już się tak sytuacja pojawiła, no to w tym trzecim roku istnienia kanału, no to te streamy troszeczkę się zaniedbały.
Troszeczkę, nawet bardzo, no ale powiedzmy sobie szczerze, za bardzo czasu na streamowanie nie było, a ostatnio zacząłem nawet trochę do tego wracać. Ostatnio był taki całkiem udany stream z Battle Brothers, no i tam było naprawdę sporo ciekawych sytuacji, no gra się idealnie nadaje właśnie do streamowania, więc przypuszczam, że jeszcze nieraz się pojawi, ale także no, planuję z War, z War Selection coś tam właśnie podziałać, jeżeli chodzi o streamy, bo też sporo osób się na, w tej kwestii jakby mm, dopomina. W ogóle współpraca z twórcami z w War Selection się bardzo dobrze układa, wy chętnie jakby tę produkcję oglądacie, więc no ona nie zniknie z całą pewnością w najbliższej przyszłości. I co tu więcej dodać? Jak to co? Jak to co? No, zapomniałem o tym kompletnie. No przecież Total War Arena wróciła. Znaczy <laughs> wróciła nie do końca oczywiście. Mamy do niej dostęp. Ona w dalszym ciągu jest na chińskich serwerach. Jeżeli ktoś, ktoś jeszcze się nie orientuje w temacie, to tak, ona w dalszym ciągu jest na chińskich serwerach. Ja gram na chińskich serwerach z tymi chińskimi krzaczkami i no działa. <laughs> Idzie w to grać, mimo że ping jest wysoki, ale też nie jakoś tak strasznie kosmicznie wysoki. Wydaje mi się, że jest nawet lepiej niż podczas ym, ostatnich testów, bo wtedy zdarzały się takie, takie monstrualne lagi, kilkusekundowe lagi. One nie były częste, ale się zdarzały i to bardzo utrudniało robotę. O tyle teraz w ogóle praktycznie z tym nie ma, szczerze powiedziawszy, problemu. Więc no, wygląda to naprawdę nieźle. Inna kwestia, jeśli y, dotyczy, dotyczy tego, jak ta produkcja się rozwija, a trzeba jednak szczerze powiedzieć w tym momencie, że ona się nie rozwija. Jest jakby zupełnie inny tryb gry, zresztą no pewnie większość z was, która to ogląda, to widziała, więc nie wiem, po co się powtarzać. Jest inny tryb gry, który nie do końca mi się podoba, ale no moim zdaniem można coś z tego spokojnie zrobić, tylko trzeba chcieć i trzeba się za to po prostu zabrać. Czy zrobił to twórcy, czy nie, zobaczymy, więc trudno powiedzieć, czy arena jakby zostanie na stałe, czy, czy nie, ale mam nadzieję, że jednak bardziej ta pierwsza opcja <laughs> będzie tutaj się sprawdzała, czyli że ta arena na stałe zostanie. zostanie. Chociaż no wolałbym, żeby jednak wróciła do Europy, ale no jeżeli nie, no to zawsze, zawsze w tą chińską wersję też idzie grać, nawet jakieś tam turnieje się szykują, a a propos turniejów, no to w tej kwestii także, no w, w tym trzecim roku istnienia kanału to może jakoś dużo turniejów nie było, ale był ten udany turniej w Medievala drugiego, bardzo udany. Teraz będziemy mieli swego rodzaju powtórkę, bo mm, organizuję w tym momencie turniej, o którym większość, większość z Was pewnie nie wie, bo to też nie jest jakoś głośno rozreklamowane. Turniej organizuję dwa na dwa w Medievala drugiego i już w tym momencie mamy cztery drużyny, pełne cztery drużyny i jeszcze, jeszcze parę osób jakby solowo jest zainteresowana graniem i, i dwa sloty zostały, bo ja bym chciał, żeby tak było sześć drużyn, nie więcej, żeby każdy z każdym sobie zagrał. No i taki, taki mini turniej byśmy sobie zrobili właśnie przy no właśnie w pojedynkach dwa na dwa w Medievala. Turniej w War Selection też już planuję od jakiegoś czasu. Co tam jeszcze? No jeżeli chodzi o arenę, to ja osobiście nie, na razie turnieje nie ma za bardzo, nie mam ochoty <laughs> autentycznie. W Warhammera idą Mistrzostwa Polski, kolejne Mistrzostwa Polski, w których biorę udział, może wyjdę z grupy, jest w sumie taka szansa. A później to się zobaczy oczywiście. No i co więcej? Co tu więcej dodać? Nie? No trzeba kończyć chyba ten, ten odcinek, ale na zakończenie Niespodzianka z okazji trzeciej rocznicy kanału, która... Hmm, no chyba mogę szczerze powiedzieć, że to pierwszy i ostatni raz, kiedy organizuję coś takiego. No jak wiecie, ja tam piszę książki, to jest jasna sprawa. Na razie wydaję tylko publicystykę, ale mam nadzieję, że w przyszłości będę wydawał także prozę. I kiedyś Andrzej Pilipiuk, nie wiem czy kojarzycie właśnie takiego też autora w Polsce bardzo jakby rozpoznawalnego, więc no warto kojarzyć, jeżeli nie kojarzycie, to się zainteresujcie. <clears throat> W każdym razie on stwierdził kiedyś właśnie na jakimś forum, forum, że wszystkie jakby teksty, które piszemy i które trafiają później do internetu, to są teksty bezpowrotnie stracone. I ja się rękami i nogami pod tym podpisuję. Rzeczywiście tak jest, że nawet jeżeli gdzieś je tam publikujemy w internecie, to one, no one są stracone. Ale mimo wszystko, pisząc teraz jakby zbiór opowiadań albo książkę prozatorską, znaczy prozatorską, no wiadomo, zbiór opowiadań to też jest proza. W każdym razie, pisząc książkę albo zbiór opowiadań, jeszcze nie wiem do końca jak to nazwać, bo jeszcze nie wiem do końca co to będzie, ale właśnie no już, już kilka rozdziałów, kilka opowiadań napisałem i stwierdziłem, że pierwsze właśnie, pierwszy rozdział albo pierwsze opowiadanie, w zależności od tego, co to z tego ostatecznie wyjdzie, udostępnię wam za darmo w takiej wersji jakby w pewnym sensie wydawniczej, bo ja to złożyłem ładnie, to nie jest tekst w jakimś Wordzie, to jest ładnie złożone, w, jakby sam się tym zająłem, no okładka jeszcze pozostawia wiele do życzenia, ale ja specem od grafiki nie jestem, złożyłem to z jakichś darmowych grafik w internecie i, i myślę, że <laughs> jeszcze jakoś to tam nawet wygląda. I no mam nadzieję, że sobie to pobierzecie i z przyjemnością jakby przeczytacie. To będzie taka zajawka. To jest ogólnie mówiąc tak w dużym skrócie nie klasyczne fantasy, to jest raczej, mieści się w granicach low fantasy, ale stworzyłem takie właśnie własne uniwersum, ale no klasyczne, czyli mamy orków, mamy gobliny, trochę jak w Warhammerze, bo no chodziło mi o to właśnie, żeby troszeczkę jakby nawiązać do Warhammera. Pojawia się nawet parodia w jednym z opowiadań e, Gotreka i Felixa, tak, ale no to już nie będę spoilerował tak mocno, bo w tym pierwszym tekście jakby o tym nic nie ma. E, W każdym razie, jeżeli chodzi właśnie o, o to pierwsze opowiadanie i ogólnie o całość, to no będą to przygody trzech goblinów, którzy zakładają właśnie taki jakby własny gang i próbują się dorobić. Sporo ich różni, bardzo dużo ich różni, są zupełnie, te trzy gobliny są zupełnie od siebie, od siebie jakby odmienne, ale jest coś, co, co je łączy i myślę, że, że to takie dosyć wybuchowe połączenie może być całkiem ciekawe do czytania. I tyle, tyle z mojej strony. To podsumowanie trzeciego roku i trzeciej rocznicy istnienia kanału wyszło dosyć długo, ale no mam nadzieję, że jakoś przez to przebrniecie. Jeżeli chodzi o to, gdzie będzie można pobierać ten tekst, no to właśnie z tym mam problem. Z tym mam problem, Ale w jakiś, jakiś zrobię darmowy hosting pewnie. Wrzucę to w darmowy hosting, opcjonalnie może na jakiś dysk Google czy coś, żebyście sobie to mogli spokojnie pobierać. Coś wymyślę. To nie jest duży plik, więc coś na pewno wymyślę. Link będzie w opisie, więc zachęcam. No oczywiście tam, no mniejsza z tym. W sumie tutaj już nic więcej chyba nie mam do dodania. No tyle, tyle, tak. Tekst z dedykacją dla Was. Mam nadzieję, że z przyjemnością go sobie przeczytacie. I tyle z mojej strony. Widzimy się w kolejnym odcinku, no i w kolejnym oczywiście roku istnienia kanału. No i zakończę też pewnie jakoś niestandardowo, bo rzeczywiście rok był dosyć niestandardowy. Więc no cóż, no cóż, po prostu się trzymajcie i widzimy się wkrótce. Trzymajcie się.